No witajcie, witajcie. Chciałem odpouzować nagranie, okazało się, że wyłączyłem nagranie i kliknąłem I zamiast P. Dobra. <laughs> Prawie przeszedłem drugą noc. Byłem na ostatniej godzinie. Byłem już na jej końcówce, ale włączę sobie, żeby kursor nie było widać. Okej, teraz nie powinno widać kursora. No, nie widać kursora. Dobra. To udało mi się prawie to zrobić tą noc. <laughs> Tylko na końcu wyskoczył mi Bonnie na łeb, więc będziecie mieli miniaturkę z Bonnim na twarzy. Nawet jeśli mi się teraz uda. Znaczy, no teraz będę siedzieć z nogami w górze. Wiem, co się spodziewać po tej nocy, bo już dwa razy miałem ją nagrać. Ale i tak mam dezorientację. Już skapnąłem się, że muszę być cicho, nasłuchiwać. Słyszałem kroki z lewej. Zamknąłem, zobaczyłem z lewej, nie było go. Ani z prawej. Popatrzyłem na kamery, nie słychać było tuptania, nagle wchodzę tutaj, bo nigdzie go nie było na kamerach i dostałem jumpscare'a bardzo chamskiego. Bonnie jest tutaj, bardzo uroczy Bonnie. Na następnym odcinku dostaniecie coś na tej miniaturce z Foxym, a tego nie możecie wiedzieć, aha. Dobra. Bonnie będzie tutaj o długo stał, znaczy tak wiecie, tutaj o na kamerze, tutaj o. Bardzo długo tam stał, przez jakieś minutę. A ja się oczywiście stresowałem i za sekundę na niego patrzyłem. Oj, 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 dzień dobry, panie. Co mi tam dasz? Nie tam daj mi. Jezu, dzisiaj nagrałem 3 razy ten odcinek. A dopiero teraz słyszę, jak on coś mówi. Dobra. 12 AM! Już mam 90% baterii. Wtedy miałem 20% baterii, kiedy była końcówka piątej. Okej, tu jest Bonnie. Jest tutaj. Jezu, on mi tam stoi, jak ja się zesrałem. Bo słyszałem kroki. O mój Boże. O. Mam ich w tych samych kamerach. Dobra. Uuu, ale jest coraz bardziej intensywnie.
Pulsuje mi twarz. Okej. Może będzie długa AM, zanim będę miał 72% baterii. To byłby rekord. No 73 fajnie było, gdy to... Właśnie, znowu szczekanie psa. A, dobra, już. O, jest. No 72 i ten, dobra, super. Dobra, baterią jest ok, lepiej niż ostatnio. Ostatnio miałem 70 tylko. Znaczy, 3% baterii to nie jest wystarczająco dużo. Więcej. Ja muszę nasłuchiwać, być cicho. To nie są tutaj. No to on jest tutaj, a Chica jest tutaj, dobra. Bonnie jakoś lubi się ruszać teraz. A Chica to w ogóle skoczyła od respa tutaj. Dobra, Bonnie jest. Dobra. Dobra. Opłaca się nasłuchiwać, jak widać. No to jest... Ona jest tutaj nadal, dobra. 50% baterii prawie. A ja pewnie na trzeci nie wbiję przed 50. Okej, wbiłem. Niby to dla mnie jakiś punkt odniesienia. Ale 19 minut nagrania poszło się srać. O kurde. Ona jest tutaj na prawo. Chica jest tutaj, Bonnie jest tutaj. A Chica się ruszyła, ale do tyłu, zarąbiście. Bonnie jest tutaj, Bonnie jest tutaj, Chica jest tutaj. Super, fajnie jest mieć ich na kamerach odpowiednio, ale żeby Chica była no dobra, Chica nawet siedzi daleko, to ma to w dupie, bo ona sobie skacze przez pół mapy.
Ale Chica jest tutaj, on jest tutaj. Czyli standardowe miejsca. Czwarta AM! Tak bardzo bym chciał, żeby to była piąta AM. No. Coś tak właśnie go nie słyszałem, może właśnie sobie pomyślałem, że a może to przez to, że akurat kamerę włączałem. I że może sobie pójdzie gdzieś dalej. A jest tutaj. Chica jest tutaj. Nie. No i tutaj? A to jest dziwne. Chica jest nawet tutaj. Tylko Bonnie się ruszył zad. A jest tutaj, a Chica jest tutaj. Wolę Chikę obserwować. Bo Chiki kroków nie znam. Albo znam, tylko po prostu tego nie wiem. Taka sama sytuacja, jaka ostatnio była, co? Manganer? To jest tutaj, ona jest tutaj. Dobra. Szósta AM, proszę. Proszę.
Ja pierdzielę, dobra. O kurde. Jezus Maria. Dobra. Miałem ogromnego stresa, ale ode mnie to tyle. I do zobaczenia. See ya!